W miniony piątek w gościnnych progach Miejskiego Centrum Kultury P G Gigantów Mocy otwarto wernisaż wystawy prac Krzysztofa Ciszewskiego.
To już kolejna po portrecie na płótnie wystawa pana Krzysztofa, jaką mamy okazję oglądać w tym roku w Miejskim Centrum Kultury w Bełchatowie. Inspiracją dla autora niezmiennie pozostaje sztuka europejskich mistrzów malarstwa i rzeźby. W lutym podziwialiśmy fotografie nawiązujące do dzieł renesansowych artystów. Dziś obejrzymy prace, w których mocny kontrast między światłem a cieniem, dynamiczna kompozycja oraz teatralność postaci nawiązują do malarstwa okresu baroku. Zapraszam do obejrzenia wystawy, a może jeszcze więcej odpowie sam pan Krzysztof.
Dziękuję bardzo. Witam serdecznie Państwa na kolejnej wystawie z cyklu Fotografia hybrydowa. Każdy pyta, co to jest fotografia hybrydowa. <clears throat> Zawsze mówię, samochód hybrydowy to jest samochód, który ma dwa silniki, każdy jest inny. Fotografia hybrydowa, na dzień dzisiejszy, gdybyśmy chcieli poszukać w wyszukiwarce jakiejkolwiek najpopularniejszej, nie znajdziemy generalnie nic oprócz, oprócz portalu Domestiki, gdzie swoje kursy prezentuje brazylijska fotografka Dani Bittencourt. I to ona stała się jakby tym, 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 tym motorem napędowym, który pchnął mnie do tego, ja się uświadomił mi, że praktycznie fotografię hybrydową robię już od, długo, od dłuższego czasu. Fotografia hybrydowa są to procesy, które, którym podlega fotografia jako pierwszy element po obróbce cyfrowej, po digitalizacji obrazu w formie już analogowej. Jak mówię, fotografia hybrydowa to jest coś więcej niż fotografia, czyli dalej jest to działanie artystycznymi środkami w formie farb olejnych, pasteli, akwarel i niekonwencjonalne środki, jak w moim przypadku rdza, która stała się ulubionym tworzywem, czy też folia, nóż, skalpel, igły do dziurawienia. No i jak Państwo widzicie, zaprzągłem też światło do pracy troszkę, żeby podkreślić pewne elementy. Fotografia hybrydowa nie ma jakby ograniczeń. Tutaj jakby nasza, moje, moje przemyślenia głębsze powodują to, że mogę zmienić nawet kontekst obrazu. Uderzyłem w mojego mistrza po raz kolejny, mistrza Caravaggia, Michelangelo Merisi, ale bardziej znany jako Caravaggio, zmieniając jakby kontekst poszczególnych prac, które pokazywałem kilka lat temu. Zapraszam do oglądania, nie będę wypowiadał się i męczył Państwa opowiadaniem o każdym ze, ze zdjęć, co prezentuję i, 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 i dlaczego taki kontekst. Są opisy pod zdjęciami, więc, więc zapraszam Państwa do, do rozmowy i kontemplacji. Miło mi oglądać jeszcze raz. Dziękuję.
Gratuluję.
Jak podkreśla sam artysta, hybrydę tworzy kilka elementów, które muszą ze sobą współpracować. Każde zaprezentowane dzieło powstaje dzięki fotografii, zastosowaniu technik malarskich i niekonwencjonalnych środków artystycznych. Jak zaznacza Ciszewski, tworzenie tego rodzaju obrazów to nieustanne poszukiwanie.
Ja wychodzę z założenia, z takiego słynnego powiedzenia, że kłębek sznurka stwierdził, że trzeba się rozwijać, no i staram się to robić, wzorując się na kłębku sznurka. No są to ciągłe poszukiwania przede wszystkim. No, fotografia hybrydowa, którą w jakiś sposób stworzyłem i nazwałem, to jest coś więcej niż fotografia, czyli po digitalizacji obrazu i wydruku już w formie papierowej, no, przystępuję do działania i tutaj stosuję różnego rodzaju techniki artystyczne w postaci farb olejnych, akrylowych i przeróżnych innych, do niekonwencjonalnych metod, takich jak na przykład rdza, która, którą zauważyliście na obrazach. Trochę mi kłopotu zrobiła, bo rdza to jednak metal i, i musiałem wy, wy, wyrównywać poziom obrazu po zawieszeniu, ponieważ jest to dość spore obciążenie i się obrazy przesunęły. Jest to rdza, jest to folia, łącznie z tym, że jest też światło zaprzątnięte do pracy. Dowolność jest wielka, jeżeli chodzi o, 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 o tą moją fotografię hybrydową. Trudno powiedzieć, ile to powstaje. No, podchodzi się do pracy kilkokrotnie. Jakby głównym elementem, który mnie inspiruje, jeżeli chodzi o fotografię hybrydową, to jest możliwość zmiany kontekstu obrazu. Dlatego tutaj wróciłem do mojego mistrza Michelangelo Merisiego, zwanego bardziej jako Caravaggio, i troszeczkę zmieniłem kontekst jego, jego interpretacji jego obrazów, ale też kontekst tych, tychże zdjęć. I na przykład e, Wieczerza w Emaus stała się e, po gestach go poznali. Czy złożenie do grobu jest to zdarzenie, e, ponieważ poprzez te działania artystyczne, konwencjonalne i niekonwencjonalne, no możemy, mogę sobie pozwolić na, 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 na jakby tworzenie tego obrazu od początku. Bazując oczy-, oczywiście na, na mistrzu, na układzie takim, jaki był obrazu, nie, nie mogę tego zmienić. Większość tych fotografii, które prezentuję, są to fotografie wykonane w technice wielokrotnej ekspozycji, czyli, czyli powstają w całkowitej ciemności, na otwartej migawce i każda postać to jest jeden błysk lampy, więc tutaj trochę trzeba się pobawić w aktorstwo, przećwiczyć, no i do pracy. No oprócz, o, oprócz Rembrandta, Którego tutaj musiał mi pomóc syn, bo tam jest chyba siedem albo osiem postaci. To większość tych dzieł e, robiłem sam, wyzwalałem sam lampę, ale no w tym momencie człowiek ma jedną rękę już zajętą, więc, więc nieraz potrzebna jest pomoc przy takiej pracy. Także zachęcam każdego fotografa do eksperymentów, ponieważ w fotografii mamy tysiące, setki, powstają miliony dziennie, a dla mnie jest to mało. Dla mnie wydruk i, i obróbka cyfrowa obrazu to nie jest wszystko. Ja jeszcze szukam innych rozwiązań i będę szukał dalej. Postaram się pokazać jeszcze jedną hybrydę moją, czyli, czyli obraz, który powstaje w procesach. Jest to cyjanotypia, najstarsza technika szlachetna, którą, w którą już, że tak powiem, bawię się od kilku lat i zgłębiam jej tajniki. No jestem zachwycony, bo, techni- bo cyjanotypia powstała praktycznie dwa lata po wynalezieniu fotografii. Jest najstarszą techniką szlachetną. No jest to taki powrót do, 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 do starej fotografii, do, do, trochę do ciemni, bo trzeba materiał uczulić, zaświecić, wywołać. Oczywiście w czystej wodzie, ale radość, kiedy ten obraz się wyłania, jest, niczym się nie da zastąpić. I tutaj do pracy też nie kończy jakby cyjanotypii klasycznie, ona potem przechodzi jeszcze proces e, tonacji, e, tonowania na przykład w herbacie czy w kawie. Do tego też dochodzą akwarele, bo papier, na którym się wykonuje cyjanotypię, jest to papier akwarelowy, więc akwarela ma się tam dobrze. No i można, i można, że tak powiem, pracować dalej. Dotykam troszeczkę tych sfer sztuki wyższej, chociaż wykształcenia plastycznego nie mam, jestem samoukiem i fotografem, i, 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 i te kwestie malarskie to no, poprzez do, przez doświadczenie. Także uważam, że mm, tego typu sztukę może uprawiać każdy. To jest kwestia poszukiwania. Musimy szukać.
Warto podkreślić, że Krzysztof Ciszewski rozpoczął swoją przygodę z fotografią nieco ponad cztery dekady temu, kiedy to wystartował w ogólnopolskim konkursie ogłoszonym przez Komendę Główną P S P na łamach tygodnika Świat Młodych i zajął pierwsze miejsce. Ciszewski to artysta, fotograf, amator. Należy do ogólnopolskiej fotograficznej grupy twórczej Art Focus trzynaście, która ma siedzibę w Radomsku. Wystawę jego prac można oglądać do końca lipca.